26 października odbyła się jubileuszowa 250. edycja biegu Parkrun Chrzanów. W imprezie na terenie leśnictwa Kroczymiech uczestniczyło ponad 400 osób, w tym rekordowa liczba biegaczy oraz zaproszeni goście i wolontariusze. Patronat nad jubileuszowym biegiem objął starosta chrzanowski, który ufundował dla biegaczy okolicznościowe upominki.
Pierwszy parkrun w Chrzanowie odbył się w styczniu 2015 roku. Inicjatorami tak naprawdę jest Grzegorz Skupień i Patrycja Pędziwilk. To oni wpadli na ten pomysł, pewnie obserwując, co się dzieje na naszych ścieżkach biegowych, że coraz więcej osób biega. W Polsce wtedy było może z 16-18 lokalizacji parkrunu. Pierwsza powstała w Gdyni. Natomiast u nas otworzyli tą trasę fantastyczną, ponieważ nie mamy tutaj pętli. Jest jedna pętla 5-kilometrowa, więc trasa nie jest nudna, jest ciekawa, jest fajna, jest w lesie, z daleka od zgiełku samochodów, od szumu, od sklepów. Więc to jest, myślę, że przyjemne i fajnie tutaj przychodzić co sobota o 9 rano i pobiegać.
Będzie dzisiaj czas na Ale słuchajcie, w końcu się nie zmęczę.
Co jest najfajniejsze w tej imprezie, w tym cosobotnim bieganiu?
A, bo to tak dużo energii i tak dużo dobrej, pozytywnej energii, tyle fajnych ludzi i tak dużo endorfin i czasami jest trudno wstać, czasami jest pogoda nie taka, ale potem jak już się pokona te swoje słabości, to naprawdę bardzo fajne uczucie. I radocha na cały dzień.
Co najważniejsze Pana zdaniem jest w takiej imprezie, która gromadzi takie tłumy, co najważniejsze w tym bieganiu?
No to jest swego rodzaju fenomen takiego spotkania społecznego, ale z drugiej strony też ludzi, którzy to organizują. Także muszą być zawsze liderzy, którzy pociągną za sobą, dadzą przykład, a później to już jest rozpędzone koło. Coraz więcej pasjonatów, coraz więcej osób, które przekonuje się do biegania.
No do wstania w sobotę, no i rozpoczęcia weekendu na sportowo.
Przyjdźcie, bo naprawdę warto. Co sobota o godzinie 9 spotykamy się tutaj. Dzień wygląda inaczej. Mamy tyle energii, tyle werwy. Cudownie zrobić jest coś dla siebie, tylko i wyłącznie dla siebie, oderwać się od problemów, od czegoś, co nas trapi i fajnie spędzić czas. Las jest piękny, pachnący. Ja zachęcam wszystkich, bo naprawdę warto.
Dzisiaj jubileusz. Jakie emocje, jakie wrażenia? No jest wspaniale. Jak ty się czujesz?
No tak, ja się czuję wyśmienicie, mimo tego, że ostatni tydzień tak naprawdę jednak te emocje we mnie były. Każdego dnia, każdego wieczoru, gdzieś tam noce nieprzespane, bo ja o tym myślałam. Ja chciałabym, żeby wszyscy byli zadowoleni. Tak naprawdę robię to, co robię, czyli gromadzę tych ludzi tutaj, namawiam, inicjuję, zapraszam. No tak naprawdę z myślą o nich. Ja sobie poradzę, ja sobie pójdę pobiegać, natomiast ja bym chciała, żeby oni zobaczyli, na czym to wszystko polega i tak naprawdę na mecie zameldowało się dzisiaj 365 osób, więc dla mnie to jest ogromny sukces, ponieważ do tej pory największa cyfra, jaka padła, to na jubileuszu 200. Parkrunu, wtedy było 291 osób, więc rekord padł, co jest fantastyczne, plus licząc osoby, które nie biegły, na przykład ja, plus kilka innych, naprawdę kilkanaście osób, to daje naprawdę cyfrę ze 400 osób, które spotkały się tutaj na ścieżce w lesie, w Kroczymiechu i naprawdę pogoda nam dopisała. Jestem po prostu przeszczęśliwa z całego tego poranka. Bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne soboty, nie tylko dzisiaj, tylko kolejne soboty o 9 rano tutaj. Widzimy się i biegamy i fajnie spędzamy czas. Do zobaczenia.